Refleksji ciepłych tyle. Ja przygotowałem tutaj takie fajne listy gratulacyjne. Nie będę ich odczytywać. One są standardowe. Państwo wiedzą, jak te listy, jak te listy się pisze, co w nich można napisać. Wolałem z Państwem taką, taką, taką refleksją własną, prywatną się podzielić co do tej szkoły. Pięknie, piękne rzeczy, pięknie się oglądało, pani dyrektor. Mam naprawdę zaszczyt znać te wszystkie osoby będące dyrektorami i te, które były. No nie powiem, że te, które będą jeszcze, no ale myślę, że pani na lata tutaj zostanie, także, także tutaj pierwszy, pierwszy taki list gratulacyjny oczywiście na ręce pani dyrektor. Szanowni Państwo, i jeszcze dwa takie listy mamy z nagrodami w środku dla dwóch osób, które zdaniem pani dyrektor dużo wnoszą do tej szkoły i dużo wnosiły do tej szkoły. Chciałem zaprosić panią Jadwigę Piecz i pana Witolda Nowickiego.
Powiem, że pan Witold Nowicki bardzo nas wszystkich przeprasza, ale sprawy rodzinne go dzisiaj wywołały z tej uroczystości. Ja bardzo żałuję, ale w jego imieniu nagrodę odbierze przyjaciel, przyjaciółka rodziny, pani Teresa Zażlak. Bardzo się cieszę.
Szanowni Państwo, szkoda, że pana Witolda nie było, ale jak zwykle jestem wygrany. Kobieta, całowanie znowu, także dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu burmistrzowi, ale tak teraz wysoko, że nie mogę dostać. Może tak sobie poradzę. Przechodzimy do kolejnej części naszej uroczystości.
Poproszę panią dyrektor Renatę Sypień o wręczenie nagród dyrektora Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Zygmunta Noskowskiego w Świebodzinie, a na scenę zapraszam nauczycieli Jolantę Schneider, panią Renatę Pawłowską, panią Alanę, Alinę Plebanek, panią Jadwigę Piecz oraz pana Witolda Nowickiego.
Zapraszam na scenę pracowników administracji i obsługi Państwowej Szkoły Muzycznej, dwie panie, panią Jolantę Kudlak oraz panią Małgorzatę Starczewską. Zapraszam. Proszę Państwa, zostali obdarowani wszyscy ci najstarsi ze szkoły, a teraz czas na uczniów. W bieżącym roku szkolnej, szkolnym w naszej szkole odbyła się pierwsza edycja konkursu As Wszystkich Klas. Konkurs był zorganizowany w dwóch kategoriach, indywidualnej dla uczniów oraz klasowej dla całej klasy instrumentalnej. Jak wspomniała pani dyrektor, jest to bardzo prestiżowa nagroda, gdyż jest to najwyższe odznaczenie, jakie można uzyskać w naszej szkole. A nie jest tak łatwo uzyskać to odznaczenie, ponieważ jak zapoznacie się Państwo z regulaminem tego konkursu, okaże się, że taki uczeń musi mieć bardzo dobre wyniki w nauce, musi chętnie koncertować oraz pojawiać się na konkursach zarówno w Polsce, jak okazuje się, jak i na arenach międzynarodowych. Laureaci tytułu As Wszystkich Klas w kategorii indywidualnej otrzymują odznaczenia w postaci złotego wiolinowego klucza, a najlepsza klasa otrzymuje puchar przechodni w postaci dużego złotego wiolinowego klucza, który by, będzie wisiał w wygranej klasie przez okrągły rok. Proszę Państwa, my mamy aż trzy takie asy, a odczytanie wyników konkursu oraz o wręczenie nagród poproszę panią dyrektor.
Właściwie to mamy asiątka, bo to są trzy dziewczyny, które właściwie są początkującymi muzykami. Ja poproszę tutaj do mnie Kornelkę Szczepanek. Kornelko, jesteś? Idzie Kornelka. Poproszę również Kingę Buklarewicz. To są rówieśniczki, jeżeli chodzi o szkołę muzyczną. To są uczennice trzeciej klasy działu dziecięcego Państwowej Szkoły Muzycznej. I proszę Alicję Grochowinę, która jest uczennicą piątej klasy. Proszę Państwa, proszę nagrodzić dziewczynę ogromnymi brawami. No właśnie, i to jest, proszę Państwa, ten złoty wiolinowy klucz, proszę zobaczyć. To jest ten puchar. No jak nazwać? Puchar przechodni. <laughs> Będzie wisiał na ścianie najlepszej klasy pierwszej edycji naszego konkursu. Proszę bardzo, zrobimy zdjęcie. Proszę Państwa, w tych malutkich pudełeczkach jest właśnie taki sam klucz wiolinowy, tylko malutki. Ja myślę, że zostanie on gdzieś na półce każdego ucznia, który otrzyma ten klucz jako pamiątka na całe życie, że był w tej szkole i że miał tak wspaniałe osiągnięcia. A ja mam zaszczyt ogłosić, że najlepszą klasą pierwszej edycji konkursu As Klas została klasa pani magister Jadwigi Pietsch. Poproszę panią Jadzię.
Ja mam, proszę Państwa, taką tutaj otrzymałam informację cichcem na uszko, że pojawił się na naszej widowni pan dyrektor Adam Kucia i ja panu dyrektorowi, dyrektorowi nie odpuszczę. Bardzo go zapraszam serdecznie do nas na scenę. Szkoda, że dopiero teraz, ale dobrze, że pan dyrektor się pojawił.
Zapraszam teraz na scenę pana Artura Konopackiego, przewodniczącego Rady Rodziców.
Dzień dobry Państwu. Już dzisiaj zostało wiele powiedziane, dlatego też moje życzenia będą e, krótkie. I trochę też nawiązujące do tego, co było na filmie, co powiedziała pani, e, jedna z pań dyrektor. E, proszę Państwa, gdy myślę o naszej szkole, e, o tym, jak funkcjonuje, to widzę ją jako taki dobry szwajcarski zegarek, gdzie wszystkie trybiki, czyli uczniowie, rodzice i nauczyciele, e, działają wspólnie. I to jest moim zdaniem recepta na kolejne czterdzieści lat. Bądźmy jak ten zegarek, dobrze nakręceni, by działać razem. Tego z całego serca życzę nam wszystkim. Dziękuję.
Poproszę o zabranie głosu przewodniczącą samorządu szkolnego Alicję Grochowinę.
Szanowna Pani Dyrektor, drodzy nauczyciele i uczniowie, szanowni goście. Z okazji jubileuszu czterdziestolecia istnienia naszej szkoły przypadł mi zaszczyt podziękowania Wam za wprowadzenie nas w świat muzyki, pokazanie nam jej piękna, a co najważniejsze, pozwolenie nam stać się jego częścią. Dla nas lata spędzone w tej szkole są ważną kartą w księdze naszego życia, etapem ciężkiej pracy, czasami porażek, innym razem znów sukcesów. Każdy zdaje sobie sprawę z tego, iż nie zawsze było łatwo. Drodzy nauczyciele, do Was kieruję szczególne podziękowania. Pełnicie rolę przewodników, ale i mistrzów, którzy otwierają przed nami świat dźwięków i pozwalają je nam okiełznać. Pokazujecie, że potykając się, można zajść daleko, nie wolno tylko upaść i nie podnieść się. Uczycie, że zdobywanie wiedzy to nie wszystko. Prawdziwą sztuką jest umiejętne korzystanie z niej. Szanowna Pani Dyrektor, dziękujemy za zaangażowanie i ciężką pracę na rzecz przywrócenia budynkowi naszej szkoły pewnej sprawności i funkcjonalności. Wierzymy, że już wkrótce będziemy mogli spotkać się i występować w odnowionej auli. Trzymamy kciuki. Nie wolno też zapomnieć o naszych rodzicach. To oni zadbali o to, abyśmy mogli realizować swoje pasje, rozwijać dane nam talenty. Bez ich poświęcenia, bez ich wsparcia, bez cierpliwości nie dane by było nam cieszyć się dzisiejszą uroczystością. Kochani rodzice, chylimy przed wami czoła i gorąco dziękujemy. Spędzamy w tej szkole wiele czasu, wiele razem przeżyliśmy, wiele nauczyliśmy się. Nasi nauczyciele są dla nas autorytetami, osobami, które zawsze służyły dobrą radą i wsparciem, a przez to stali się nieodłączną częścią naszego życia. Za to jesteśmy im wdzięczni. Dziękujemy. Dziękuję.
Proszę Państwa, nadszedł czas na złożenie życzeń. Proszę o, proszę dyrektorów szkół muzycznych Okręgu Lubuskiego o złożenie życzeń. W imieniu szkół muzycznych życzenia złoży pani dyrektor Renata Lato. Zapraszam.
Dobry wieczór Państwu. Muszę przyznać, Pani Dyrektor, że ze wzruszeniem obejrzałam ten film i myślę, że wszystkie, również moje koleżanki, wprowadza to nową jakość. Myślę, że na naszych jubileuszach też sięgniemy po taką formę prezentacji, także bardzo dziękujemy, wszyscy się uczymy. Chciałabym Państwu wszystkim, na ręce Pani Dyrektor i wszystkim Nauczycielom, uczniom, rodzicom złożyć najserdeczniejsze życzenia i najlepsze gratulacje. czterdzieści lat to jubileusz, który jest, to właściwie jest prawie równoważny wiekiem moim, także myślę, że to jest jakaś odpowiednia już dojrzałość życiowa. Szanowni Państwo, naprawdę wielu sukcesów artystycznych, dydaktycznych i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym, prywatnym, a i również niech ta szkoła się rozwija i prężnie dalej działa, mając taką znakomitą osobę jako tutaj osobę przodującą. Wszystkiego co najlepsze.
W imieniu swoim, Rady Pedagogicznej, całej społeczności Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Międzyrzeczu składam najpiękniejsze życzenia. Życzę sukcesów zawodowych, osobistych i rozwoju szkoły przez następne czterdzieści lat.
Szanowni Państwo, wszystko już zostało powiedziane. Każdy składa podobne życzenia, a ja, Szanowni Państwo, życzę, aby nadal szkoła muzyczna w Świebodzinie w cudzysłowie dostarczała nam uczniów do szkoły muzycznej drugiego stopnia w Zielonej Górze.
Ja chciałam złożyć życzenia w imieniu grona pedagogicznego i pana dyrektora Waldemara Wolskiego ze Szkoły Muzycznej z Żar, który dzisiaj nie mógł niestety do nas przybyć, dla całej społeczności i dla mojego pierwszego i ukochanego dziecka, jakim jest Świebodzin. Wszystkiego najlepszego.
Zapraszam teraz dyrektorów szkół ogólnokształcących Okręgu Lubuskiego o złożenie życzeń.
Pani dyrektor, w imieniu dyrektorów szkół lokalnych pragnę złożyć serdeczne życzenia z okazji jubileuszu czterdziestolecia. Życzymy przede wszystkim wielu wspaniałych osiągnięć w kształtowaniu, kształtowaniu osobowości, osobowości, charakterów i umysłów młodych ludzi. Życzymy nauczycielom pomyślności, sukcesów zawodowych oraz nieustającego entuzjazmu i twórczego zapału.
Zapraszam na scenę pana dyrektora Domu Kultury Stanisława Mosiejko.
Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, no, w dniu dzisiejszym Pani na pewno otrzyma jeszcze wiele życzeń, wiele życzeń Pani dzisiaj otrzymała w związku z, jubileu-, z jubileuszem.
Ale ja może troszeczkę podejdę tak do tego egoistycznie i może ja będę miał życzenie dla siebie. Ja sobie życzę dalszej tak wspaniałej współpracy i przez najbliższe czterdzieści lat takiej współpracy jak teraz jest między Państwową Szkołą Muzyczną a Świebodzińskim Domem Kultury. A ja z Państwu chciałem też powiedzieć, że ubiegłoroczny Festiwal Coli był zorganizowany właśnie wspólnie z panią Renatą. Także yy, tegoroczny festiwal będzie też, jakby można powiedzieć, owocem tej współpracy i myślę, że w przyszłym roku jubileuszowy festiwal, bo to już będzie dziesiąty, może odbędzie się, że Państwowa Szkoła Muzyczna na inaugurację da swój specjalny koncert. Może dopracujemy się orkiestry, tak, tak jak już wielokrotnie o tym rozmawiałem. Także